Znajdujemy się na boisku w Rokietnicy, czyli rodzimym boisku G T S Mokry Dwór. Już drugiego sierpnia na boisku w Rusocinie odbędzie się historyczny mecz pomiędzy G T S Mokry Dwór a G T S Zielke Goszyn. Trenerze, jakie plany, plany na tą rozgrywkę?
No, plany są następujące, że chcemy oczywiście wygrać ten mecz na inaugurację, szczególnie, że gramy derby, takie historyczne derby, więc liczymy na trzy punkty i dobrą grę zespołu.
Pytanie, jakieś wzmocnienia?
No, skład, porównując do poprzedniej rundy sezonu, to jest diametralnie przebudowany, tak naprawdę sześciu zawodników z poprzedniego sezonu gdzieś tam jest, została, a reszta to jest nowych zawodników, gdzieś kadra liczy około obecnie dwudziestu dwóch zawodników, więc możemy się spodziewać nowego zespołu.
Liczymy na tak naprawdę przyjacielski mecz. Są to dwie drużyny z gminy Pruszcz Gdański. Trenerze, jeszcze małe zaproszenie dla kibiców.
Chciałbym serdecznie zaprosić mieszkańców gminy, nie tylko, na to historyczne wydarzenie, które są, które teraz mamy w najbliższą, na, na następną niedzielę. Więc będzie ciekawe widowisko, myślę, że to warto przyjść i zapraszam wszystkich serdecznie.
Super, dzięki wielkie i do zobaczenia. Witamy Jarka Borka, czyli kapitana G T S Mokry Dwór. Kapitanie, jakie plany na mecz G T S Mokry Dwór, G T S Zielke Goszyn?
Witam wszystkich. Przede wszystkim myślę, że wejdziemy i, i, i zrealizujemy swój plan, czyli przejmiemy inicjatywę od początku przez cały mecz. Chcemy prowadzić grę, chcemy, żeby to przeciwnik biegał za piłką. Mam nadzieję, że uda nam się to, to, to zrealizować i wynik będzie po naszej stronie.
Wiadomo, że no, każda drużyna chce zacząć dobrze, czyli ta pierwsza kolejka, można powiedzieć, że najważniejsza. A jakie plany na, na ligę tak naprawdę, tak?
No generalnie,
Utrzymaliście się, yy, jakie są plany?
no generalnie nie wiem, czy to śledzili Państwo sezon temu, dobrze zaczęliśmy i później już niestety w dół, także w tym roku chcielibyśmy, mimo jak się tam nie uda dobrze zacząć, to przede wszystkim utrzymać stałą formę podczas całej, całej ligi.
Super, dziękuję Ci wielkie za wywiad. Może jeszcze małe zaproszenie dla, dla mieszkańców gminy na mecz.
Wszystkich bym chętnie zaprosił, na pewno, na pewno będzie dobre widowisko, drugiego sierpnia osiemnasta zero zero w Rusocinie.